Dzień dobry. Witam Was w ten piękny piątek. No, ze mną jest już trochę lepiej, ale dzisiaj jeszcze nie pojedziemy do Rzymu, mimo iż mieliśmy to w planie. Zrobimy to pewnie jutro. A dzisiaj znowu zaliczymy baseny, no i wyjdziemy poza kemping tutaj w okolice właśnie kempingu. Zobaczyć jakiś sklep, zobaczyć, jakie są restauracje. O, dziewczyny poszły już na basen, ja idę tak 3-5 minut za nimi, bo musiałem jeszcze zmontować vloga, ale już go mam i mam nadzieję, że wykorzystam pobyt na basenie, żeby go wrzucić. Dzieciaki poszły na basen przed 9, bo o 9 otwierają, bo umówiły się z jakąś koleżanką z Polski. No i żeby zająć fajne miejsca na leżakach, ale podobno jest kolejka. No, jesteśmy już w domu po basenie i powiem Wam jedno, wydaje się, że na wakacjach ma się po prostu takie ilości czasu, że po prostu szok. To nieprawda. Czas leci błyskawicznie i po prostu no, nie wiadomo na co. Dobra, idziemy sprawdzić sklepy na zewnątrz kempingu. No, ścieżka do cywilizacji jest mało przyjazna, brakuje chodnika, ale jest za to bardzo piękna. No. Ten taki baldachim z pini jest no super.
No powiem Wam, że sklepik jest zajebisty. Widać, że po prostu zrobiony dla lokalsów, a nie dla turystów. Ceny też rewelacyjne. No i kupiłem świetnych kalmarów w dobrej cenie, świeżutkich. Także będziemy coś jedli na kolację. Kalmary już nam się marynują, a my postanowiliśmy pojechać zobaczyć do Ostii. Zobaczymy tam ruiny, a może jak się uda, to jeszcze zahaczymy o plażę. Zobaczymy, jakie plaże są w okolicach Rzymu. No i dotarliśmy do ruin Ostii. Zobaczymy, co tutaj jest. No i już jesteśmy w ruinach Ostii, czyli największego portu starożytnego Rzymu. I łazimy sobie. Ruiny są ciekawe i ogromne. Dziewczyny nagrywają swojego vloga. Być może zaciekawi Was, dlaczego powiedziałem, że to był port, a nigdzie nie widać tutaj morza. Okazuje się, że morze oddaliło się od tego miejsca o jakieś 3-4 kilometry. Do tego no, tutaj mamy sucho, nie mamy morza.
No, idziemy właśnie po starożytnej drodze. Dziewczyny, jak się idzie?
Super. Fajnie.
Super, czujecie się jak Rzymianki?
Used for both creating and community supported
It developer.
developer and three or four clients.
Zobaczcie, jakie tutaj są piękne mozaiki.
Tutaj też są takie... Podobno archeolodzy będą to asfalt zrywali, bo tutaj tych mozaik jest pełno i tam na początku pewnie też są jakieś. I tam też są trzy mozaiki.
Domi właśnie wysunęła teorię, że te mozaiki tutaj są tak naprawdę inna przed każdym takim magazynem, przed sklepem i według niej były one związane z rodzajem handlu, który był prowadzony w danym sklepie, w danym magazynie. No, na dworze dzisiaj jest tak ze 30 parę stopni, a powiem Wam, że w tych wnętrzach, w tych budowlach jest bardzo, bardzo chłodno. Szacunek. No, ruiny Ostii są ogromne. Nam niestety zostało 20 minut do zamknięcia, więc nie zdążymy ich obejrzeć do końca. Więc powoli zbieramy się do wyjścia. Postanowiliśmy przy okazji podjechać tutaj na plażę w Ostii, właściwie na molo i ogólnie zobaczyć, jak wyglądają plaże. No i przy okazji też zatankowałem i mam małą nauczkę, o której Wam opowiem. Generalnie podjechałem na stację, podjeżdżam sobie do dystrybutora, zaczynam tankować, zaczyna do mnie Włoch mówić Po włosku, później jak przeszliśmy na jakiś łamany angielski, bo gość w ogóle nic nie rozumiał. No i co się okazuje? Był jeden taki, gdzie mogłeś sam sobie zatankować, a pozostałe były takie, powiedzmy, z obsługi. Za obsługę każdy 5 eurocentów, więc tak naprawdę zapłaciłem sobie no tak z 40 parę, 50 zł za pogawędkę z Włochem, który za bardzo nie umiał po angielsku mówić. Jak widzieliście, dotarliśmy już do morza. Idziemy po molo w Ostii. Co ciekawe, tutaj masakrycznie było z parkowaniem, ale szczęśliwym trafem zaparkowaliśmy przy samiutkim molo. Nieźle. Pojanuszuję lekko po polsku i powiem tak. W Sopocie mamy lepsze molo i większe. No, dotarliśmy już do domu. Przeszedłem mocną szkołę jazdy po włoskich drogach i z włoskimi kierowcami. Drogi są totalnie chaotyczne, totalnie niepoznaczane, nie wiadomo gdzie jechać, jest po prostu ostro. A kierowcy też jeżdżą różnie. Używają złych kierunkowskazów, albo nie używają wcale, albo jeżdżą między pasami, na obcierkę, jadą pod prąd. Totalny chaos. Po włosku. Makaroni. No i przygotowujemy kolację, czyli smażone kalmary, które wcześniej zamarynowaliśmy. Będzie pysznie.
Chyba nie bardzo będziemy mieli co próbować, bo dzieci spałaszowały większość. Ale jeszcze kilka mamy do usmażenia. Tak? A taką mamy kolację. Smażone kalmary, grissini i do tego oliwa z ziołami, czosnkiem i solą.
Grzaneczki.
Lokalne wino, grissini, winogron. Tutaj mamy szynkę i trzy rodzaje sera.
Tata, grzaneczki?
No i goście.
I tutaj jeszcze grzaneczki.
Dziewczyny i my.
Tato, grzaneczki jeszcze. Mamo, jak wygląda moje?
No powiem wam, że dzisiejsza kolacja to po prostu orgazm kulinarny, orgazm smaków. No. My tutaj posiedzimy sobie jeszcze przy świecach z winem i do zobaczenia następnym razem. Pa!